Słucham?
Dzień dobry, Departament Kadr.
Dzień dobry. Tak.
Mam pytanie. Rekonwersja, czyli przywłaszczenie z PRL-u własności intelektualnych mojego rodu. Od kiedy funkcjonujecie w ramach rekonwersji?
Nie wiem.
No, od kiedyś te ministerstwo przyjęły z PRL-u jakieś sprawy, prawda?
Nie zajmuję się.
A nie było?
No możliwe, no.
No możliwe, ale chcielibyście, żebym ja was inaczej nazywał, jak jesteście z domu?
Do czego pan dąży?
No nie chcielibyście. A ja też nie chcę, żebyście wasze ministerstwo czy jakikolwiek burmistrz pozywał moich sądów dla korporacji ładu korporacyjnego, żeby ginęli.
O co chodzi? Nie wiem, o co panu chodzi. Czy panu pomóc?
No właśnie. Czy ja jestem u was w kadrach zatrudniony zasadnie? Pod jaką formą piszecie imię i nazwisko? Duże litery? Pierwsza duża, reszta małych, czy może firmę, żeście założyli dla mnie? No bo firmą do...
Po co pan do mnie zadzwonił? Do czego pan dąży? Co się pan ode mnie chce dowiedzieć?
No bo dział kadr to możliwe, że z PRL-u u was cały czas pracuje. Nie wiem.
Po pierwsze, u nas nie ma działu kadr, tylko to dzwonił się pan do Departamentu Kadr. Jest to pewna różnica.
Departament, tak, federalnie departament jest określony. Te słowo departament i minister jest.
Departament dzieli się na wydziały, nie na oddziały, które mają różną tematykę.
Ja widzę, słyszę teraz starszy głos. Pamiętacie PRL? Wiecie, że nie zamknięto PRL-u rzetelnie?
Ale to po co mi pan to mówi?
Właśnie dlatego, że żeńska strona...
Po co pan zadzwonił, żeby mi o PRL-u opowiadać?
Nie, w PRL-u były przysięgi i ja pułkownikowi w UWKO powiedziałem od RODO zdradziliście naród.
Co zrobiliście?
Zdradzili naród.
Kto?
Bo przysięga perelska w wojsku nie została odwołana. A
No ale to naprawdę nie wiem, po co pan ze mną na ten temat pan ze mną porusza.
nie ma warunków pokoju po II wojnie światowej. Dekret 102 polecam prezydent Raczkiewicz, czynny po dziś dzień. Artykuł 8.
No i co z tego?
Dlatego, że te wszystkie wasze działania nie są prawomocne.
No i?
Że nie ma warunków pokoju po II wojnie światowej, więc jest to zbrodnia. Co robicie?
No i?
Mało wam?
Mało.
231b. Kodeks wykroczeń. Zawieszam was czynności w ramach dyshonoru wobec narodu.
Dobrze, zawieszaj. Zawieszaj, zawieszaj.
Aha. Co proszę? Nie jesteśmy na ty.
Naprawdę nie wiem, po co pan do mnie dzwoni. No więc po co pan do mnie w ogóle dzwoni?
Nie jesteśmy na ty. Dlaczego rekrutujecie młodych ludzi pod tytułem osoby?
A kogo mamy? Starych rekrutować?
Byliście uczeni w szkole i macie naprawdę rzetelny dokument.
Byliście wy w liczbie mnogiej, nie wie pan, w jakiej szkole ja byłam.
Rozmówco, byliście w sądzie na bycie obywatelstwa korporacji?
W żadnym sądzie nie byliśmy.
No właśnie, dlaczego nie byliście w sądzie u mistrzów, żeby nadali wam obywatelstwo?
Człowieku, w czym ci pomóc, bo ja naprawdę nie mam czasu na takie głupota gadanie.
A, także nie.
Naprawdę to jest... Jeżeli chce pan sobie podyskutować o czymkolwiek nie dotyczącym pracy, służby, to szkoda czasu.
Jeżeli ginie którykolwiek z polskiej krwi, Słowianin którykolwiek, ale przepraszam, jeżeli ginie jakikolwiek Słowianin przez wyrazy niezrozumiałe przez was samych, śmieje się.
Zginie Słowianin. Czy pan siebie sam słyszy?
Demonie, czy tam siedzi w środku demon tobie, nie rozumiesz, że ginie naród?
Nie, nie ginie naród, a głupstwa pana opowiada.
Nie ginie, to firma ginie, tak? 43 kodeks cywilny.
Nikt nie ginie, panu się coś ubzdurało, nikt nie ginie.
Proszę sprawdzić kodeks cywilny, jest młodszy ode mnie.
<laughs> Ubawił mnie pan na koniec pracy.
Oj, demoniczny śmiech.
Dobrze, że idę do domu.
Idziesz do domu twojego państwa, korporacji, dowodu osobistego jest tam.
Nie, idę do swojego domu, nie do żadnej korporacji.
To jest dowodu osobistego, fikcji prawnej, ma swoją datę urodzenia.
Nie, bzdury.
Z psie łaciny pisany.
Bzdury, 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 bzdury. Nie mam czasu. Czy pan coś jeszcze ode mnie chce, bo muszę kończyć?
Tak, na jaką kwotę jesteście ubezpieczeni?
A co to pana obchodzi? To jest moja prywatna sprawa.
Obchodzi, bo jeżeli stracę swoich potomków, to waszemu ministerstwu i wam wszystkim kaskadowo wystawię notę obciążeniową.
No to niech pan wystawi. Do widzenia.